Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnej osiemdziesiątej trzeciej lekcji Kursu Cudów. Dziś powtórzymy tę oto ideę. Pierwsza powtórka to lekcja sześćdziesiąta piąta. Moją jedyną funkcją jest ta, którą dał mi Bóg. Nie mam innej funkcji prócz tej, którą dał mi Bóg. Rozpoznanie to wyzwala mnie ze wszystkich konfliktów, ponieważ oznacza, że nie mogę mieć sprzecznych celów. Mając tylko jeden cel, zawsze jestem pewien, co uczynić, co powiedzieć i co myśleć. Całe zwątpienie musi zniknąć, gdy uznam, że moją jedyną funkcją jest ta, którą dał mi Bóg. Bardziej konkretne zastosowania tej idei mogą przybrać te oto formy. Moje postrzeganie tego nie zmienia mojej funkcji. To nie daje mi innej funkcji niż ta, którą dał mi Bóg. Postanawiam nie posługiwać się tym, aby uzasadniać funkcję, której Bóg mi nie dał. Teraz lekcja sześćdziesiąta szósta. Moje szczęście i moja funkcja są jednym. Wszystko, co pochodzi od Boga, jest jednym. jednym. Pochodzi z jedności i musi zostać utrzy-, otrzymane jako jedno. Spełnianie mojej funkcji jest moim szczęściem, ponieważ i jedno, i drugie pochodzi z tego samego źródła. Ja zaś muszę nauczyć się rozpoznawać, co mnie uszczęśliwia, jeżeli mam odnaleźć szczęście. A oto kilka użytecznych form konkretnego zastosowania tej idei. To nie może oddzielić mego szczęścia od mojej funkcji. Jedność mego szczęścia i mej funkcji pozostaje przez to całkowicie nienaruszona. Nic, włącznie z tym, nie może uzasadnić złudzenia szczęścia w oderwaniu od mojej funkcji. To była lekcja osiemdziesiąta trzecia. Zapraszam Was już niebawem na kolejną. Do zobaczenia. Cześć.